Myślicie, że jeśli się w życiu dorobicie lub weźmiecie kredyt i kupicie mieszkanie, to będziecie mogli sobie zrobić z tym mieszkaniem to, co wam się podoba? No otóż nie. Lewa strona polityki wie lepiej, jak masz zarządzać swoim majątkiem, jak masz zarabiać pieniądze i będzie cię ograniczać tylko dlatego, żeby wspierać molochy, wspierać takie nowe lobby. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że mieszkania na wynajem krótkoterminowy mogą być w Polsce zdelegalizowane. Przedstawię Wam moją wizję na ten temat i dlaczego nie do końca zgadzam się z nowym pomysłem koalicji rządzącej. Jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, zostawcie proszę łapkę w górę, będzie mi bardzo miło, a teraz już nie przedłużam, zaczynamy. Zapraszam. Pierwszy argument to to, że jeśli Polak sobie coś kupi, to chciałabym, żeby to było jego, żeby politycy nie wkładali swoich łap we własność obywateli, bo wiemy, że mają lepkie ręce, widać, ile socjalu z Sejmu wyciągają. Teraz chcą zdelegalizować najem krótkoterminowy, który w mojej ocenie jest dość dobrym rozwiązaniem. Znalazłam tylko jeden minus, ale o nim również powiem. Pani Katarzyna Pełczyńska, minister funduszy i polityki regionalnej, <clears throat> jak na kobietę z koalicji przystało, wpadła na genialny pomysł. To nie państwo będzie się martwiło o mieszkania, a obywatele.
Polska jest liderem w Europie wysokich cen wynajmu mieszkań. Tak wynika z najnowszego raportu Programu Badań Rozwoju Przestrzennego Europy. Młodych ludzi nie stać na wyprowadzkę z domu, a jednym z powodów jest to, że coraz częściej mieszkania zamieniane są w hotele. Tylko w Warszawie na 100 nowych mieszkań przypada 20 nowych ofert Airbnb. Mieszkania, które mogłyby służyć dla normalnego życia, są wyciągane z rynku na usługi ala hotelowe. Jaki jest efekt? Ceny wynajmu długoterminowego rosną. Zmieńmy to. Po pierwsze, wprowadźmy rejestr lokali, które są wykorzystywane na Airbnb po to, żeby wyciągnąć je z szarej strefy. Po drugie, system podatkowy powinien zniechęcać do najmu krótkoterminowego, bo teraz niestety tak nie jest. Nie może być tak, że setki tysięcy mieszkań w Polsce zamieniane są w hotele. Mieszkania nie służą do osiągania szybkich zysków, są miejscem do życia.
Ta pani nie rozumie wielu kwestii z tym związanych. W miejscowościach turystycznych najem krótkoterminowy jest taką idealną opcją dla tych, którzy niekoniecznie mają pieniądze na hotele, bo tak często takie najmy są zwyczajnie dużo tańsze. Zlikwidujemy najem krótkoterminowy, pan Kowalski nie zarobi, ale kto zarobi? Pan, co ma sieć hoteli, bo wybuduje jeszcze ze dwa w miejscu, gdzie mogą stać bloki mieszkalne. Ale przecież dobrze, jak Niemiec przyjdzie do Świnoujścia czy Szczecina i wybuduje tam hotel i zarobi na tym, prawda?
No zawsze to lepiej wygląda, bardziej prounijnie. Kolejna kwestia, która moim zdaniem przysporzy kłopotów, no to to, że do Polski zaczynają przyjeżdżać ludzie z zagranicy na kontrakty miesięczne czy kilkumiesięczne i taki najem Airbnb, tak się to chyba mówi, jest dla tych ludzi, co zostawiają swoje euro w Polsce, bardzo wygodną opcją. Bo serio, ja jak jadę na wakacje, też wolę wynająć coś takiego, bo mam kuchnię, bo często mam pralkę. Tak, ja jestem z tych ludzi, co lubi prać na wakacjach i do domu zabierać czyste, pachnące, świeże rzeczy. Tylko, no tak, czemu dać zarobić Polakowi? Kupiłeś swoje mieszkanie, musisz je użytkować w taki sposób, jak my ci każemy. Ty masz tylko spłacać raty. Oczywiście nie mówię tutaj o jakichś zagranicznych inwestorach, co kupują 100 mieszkań w Polsce i je w taki sposób wykorzystują, bo ja uważam, że w Polsce wspierać powinno się jakkolwiek polskie biznesy. Jeśli by stanęła i powiedziała dość wykupowania polskich mieszkań przez zagraniczne firmy, to bym jej nawet przyklasnęła. Dodatkowo dobrze wiemy, jak wygląda sytuacja prawna w Polsce, jeśli wynajmie się komuś mieszkanie na najem długoterminowy i ten ktoś nie płaci, niszczy, dewastuje mieszkanie, to takiego pasożyta trzeba utrzymywać, bo nie można go wywalić na zbity łeb, albo ma dzieci, albo zima, albo chroni go prawo. I wynajem krótkoterminowy jest bezpieczniejszy dla Polaków, żeby mogli chronić swój majątek. Jednak najem długoterminowy według pani może zostać, prawda? A to dlaczego? Otóż jej dochody z wynajmu mieszkań, oczywiście najmu długoterminowego, to prawie 50 tysięcy złotych. I teraz niech przyjdzie ktoś na jej miejsce i powie tak: nie można mieć więcej mieszkań niż jedno na rodzinę. Pani Pełczyńska, proszę oddać nadprogramowe mieszkania, które pani posiada. Nie może pani ich więcej wynajmować długoterminowo, bo przez to, że pani kupiła dodatkowe mieszkania, biedni nie mają ich w ogóle. Musi pani mieszkanie oddać tym, którzy ich nie mają, żeby było więcej dostępnych mieszkań. Wtedy ich cena spadnie. I ciekawe, czy pani Pełczyńska byłaby taka zadowolona, jakby ktoś dysponował jej majątkiem i sposobem legalnego zarabiania pieniędzy. Stałaby z transparentem i lewarkami i krzyczała Ale nie od jej macicy, tylko od jej majątku. Także zanim pani odbierze komuś wolność, proszę się zastanowić, czy za panią nie przyjdzie mądrzejszy i nie odbierze jej pani. Bo najgorzej, jak polski plebs ogarnie sobie dodatkowy legalny zarobek w tym kraju pełnym długów. Na szczęście mamy tak świetnych polityków, którzy już spieszą, żeby Polakowi spod pyska zabrać i dać bogatemu hotelarzowi. Jedyny minus takich mieszkań to to, że faktycznie jak przyjdzie jakaś menelnia, to mieszkańcom bloku mogą uprzykrzyć życie. I tutaj trzeba byłoby dawać swobodę do usuwania intruzów w środku nocy z takich mieszkań, bo rozumiem, że mogą takie sytuacje się zdarzać, dlatego policja powinna przyjechać, zobaczyć, jak melina, wygonić to towarzystwo na ulicę i tyle. I wiecie, oni nam będą modelować życie, zamykać elektrownie. Wiecie, że wielu ludzi straci pracę z końcem 2025 roku. Także likwidują elektrownie, likwidują najem krótkoterminowy, likwidują kopalnie, będą hotele wybudowane przez milionerów, będą wiatraki od Niemca, będzie zielona energia od Zielińskiej i Kloski, tereny zalewowe będą dalej zalewowe, tylko bobrom uda się przeżyć rządy Tuska. Bo wracając do likwidacji najmu, tak już podsumowując tą całą paplaninę tej kobiety, to najem krótkoterminowy no zapewnia turystom alternatywę dla hoteli. Często w atrakcyjnych lokalizacjach i po konkurencyjnych cenach. Także turystyka w naszym kraju, jak widać, nie musi się rozwijać. Będzie to miało negatywny wpływ na lokalną gospodarkę, bo przecież w miejscowościach turystycznych wiele firm i usług jest powiązanych z obsługą najmu krótkoterminowego, bo nie wiem, czy wiecie, ale bardzo dużo na przykład restauracji mają podpisane umowy chyba z właścicielami, bo można w takim najmie krótkoterminowym wykupić sobie opcję śniadania w jakiejś lokalnej restauracji, która znajduje się niedaleko takiego mieszkania, czy obiady można sobie wykupić, czy można sobie wykupić u tego najemcy, tak się to mówi, najemcy, nie wiem, wejściówkę na basen, no różne mają opcje. Ci przedsiębiorcy tak się wspomagają, żeby jeden drugiego gdzieś tam pchał do przodu. No i do tego wiadomo, że ograniczenie konkurencji może prowadzić do wzrostu cen w tradycyjnych obiektach noclegowych, prawda? Czyli cena w hotelu za noc będzie dużo wyższa, bo nie będzie takiej konkurencji. Ale może będzie jakiś bon turystyczny. Dodatkowo nie zapominajmy, że legalna działalność najmu krótkoterminowego generuje przychody podatkowe dla państwa i samorządów. Wiele osób jest zatrudnionych przy obsłudze najmu krótkoterminowego, sprzątanie, zarządzanie rezerwacjami itd. Także masowe zwolnienia szykuje nam pani Katarzyna Pełczyńska. No gratuluję, macie rozmach. Nie potraficie rozwiązać kryzysu mieszkaniowego, więc ten obowiązek zrzucacie na zwykłego polskiego obywatela. Weźcie się za zagranicznych inwestorów, co kupują mieszkania bez pamięci i je wynajmują, bo chociażby w 2018 roku Nowa Zelandia znacząco ograniczyła możliwość zakupu nieruchomości przez osoby nie będące obywatelami lub stałymi rezydentami kraju. Zakaz dotyczy głównie istniejących domów i mieszkań. Cudzoziemcy mogą nadal kupować nowo wybudowane apartamenty w większych projektach deweloperskich, a obywatele Australii i Singapuru są tam częściowo z tych ograniczeń zwolnieni ze względu na ich umowy o wolnym handlu. Osoby z wizą rezydenta mogą kupić dom, ale muszą go sprzedać po opuszczeniu kraju. Celem ustawy jest zwiększenie dostępności mieszkań dla obywateli Nowej Zelandii i ograniczenie spekulacji na rynku nieruchomości.
I oczywiście u nich nadal wszystko podlega jeszcze analizie. Jednak nie biją po głowach swoich obywateli, nie dają cudzoziemcom kredytu na mieszkanie, do którego dopłacają obywatele, a my tak w Polsce robimy. Na powodzian nazbiera owsiak, mieszkania dadzą polscy obywatele, którzy chcieli dorobić na najmie krótkoterminowym. Ludzie potracą pracę, ale można się uśmiechać. Tego nie zabraniają. Dajcie znać, co myślicie o tej sytuacji. Czy powinien ten zakaz dotyczyć Polaków? Czy jeśli już miałby być wprowadzony, to dla zagranicznych inwestorów? No i jak myślicie, czego zakażą nam jutro? A cena za papierosy idzie w górę i powiem wam, że to nie palacz będzie palił mniej, to jego dzieci będą jadły mniej. Czekam na waszą opinię w komentarzach, a ja was buziam. Pa!